Narty skiturowe są z reguły dużo lżejsze od, od nart zjazdowych. Mamy inne wiązania. W tym wypadku są to wiązania pinowe, umożliwiające podnoszenie pięty w czasie podejścia. Pod narty skiturowe podklejamy w czasie podejścia foki. Narty K dwa Wayback osiemdziesiąt cztery z kolekcji Backside to najwęższe narty z tej serii. E, można kupić narty o większej szerokości pod butem. E, trzymają dobrze w skręcie, są bardzo lekkie. E, generalnie e, właściwie nie widzę tutaj negatywów, jak chodzi o te narty. E, dobrze zgrane z foką do podejścia w sam raz. Nie jest to model ekstremalny, jest to model dla każdego Kowalskiego. W przypadku tej narty wiązania marker Alpinist wydają się być optymalne, dlatego że narta lekka, wiązanie lekkie. Razem jest to fajny, sensowny zestaw. Nie jest najdroższy, a pozwala każdemu, nawet początkującemu, przeżyć naprawdę fajną przygodę w górach. Myślę, że na początek jest to optimum. To poleciłbym to każdemu. Wiązania skiturowe muszą umożliwiać zarówno podchodzenie, jak i zjazd. W wersji e, do podejścia tylko przód buta jest e, przymocowany do narty za pomocą tak zwanych pinów, natomiast pięta się podnosi. W przypadku zjazdu ta pięta musi być przymocowana do narty. Przykładowo w ten sposób. Jeśli chodzi o tylną część wiązania, mogę ustawić również kompensację na podejście na pięć lub dziewięć stopni. W przypadku dziewięciu stopni jest to bardzo proste. W przypadku pięciu stopni trzeba obrócić wiązanie o sto osiemdziesiąt stopni w płaszczyźnie narty. Tak. Zapinanie wiązań skiturowych. Wstawiamy przód buta równolegle do narty, tak aby otwory znalazły się naprzeciwko pinów i robimy tup. W tym momencie te piny weszły nam w otworki w butach. Podciągamy wówczas tę wajchę do pozycji walk. W tej pozycji narta się nie wypnie. Odpinanie wiązań skiturowych. Jest to bardzo proste. Trzeba tę wajchę albo język, jak kto woli, pchnąć w dół, bądź kijkiem w ten sposób.
Bądź można pomóc sobie nartą bądź drugim butem. Nadepnąć, piny się zwalniają i my wychodzimy z wiązania. Dzięki na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku.